Siemano, i to jest Pimpy po 6 miesiącach, albo więcej.
No to cześć.
I zaczynamy nową serię HCR2 od nowa.
Kupuj mi jeden bundle tutaj. Pimped out bundle!
To zaczniemy może. To mówimy od samego początku. Gramy na BlueStacks, to gramy na BlueStacks.
To wszystko.
To wszystko.
Ale by było fajnie, jakby nie nagrywało. <laughs>
O tak. Ale fajnie by było, jakby nie nagrywało.
To dlatego po tej gierce musimy sprawdzić. Tak?
No. O, teczko. O!
I wy na pewno musicie słyszeć tą rozmowę, dlatego, bo tej części nie chcemy wyciąć.
Dobra.
Czas sprawdzić. O! Zmieńmy imię. Puempi.
Łemki. Idealnie. Zmienimy na Polskę.
I będziemy wyalienowani.
O tak.
Jak nie wiesz, gdzie jest Polska.
Okej, mamy wszystko ustawione.
Połączyliśmy się.
Nazwa konta to Płępi. Dodajcie nas, nie zaakceptujemy niczego.
Jakby konta Google Play. To jakby, no, Grę Play.
Bawcie się dobrze, bo ja krzyczę w mikrofon. Tak jest lepiej. Dla was i dla mnie. Dla was, bo będziecie zagłuszeni.
Perfect start. Skrzyneczek.
Kurczę, <laughs> zapomniałem. Dramatyczna grywka HCR2. Okej, bardzo fajne. Fajnie będzie zaczynać od nowa, dlatego, bo jak ja długo nie grałem w tą grę od nowa. Jej, nowy wynik. Okej, czekamy na naszą skrzynkę i będziemy tak czekać, to będę gadał, bo mogę. I bum! Jej! Mogę być teraz królikiem. Ale fajnie. Bum. I będę takim królikiem. O, bum. Super, jesteśmy królikiem teraz. I mam lepszego dzipka. Idealnie. O Boże, szkoda, że nie mamy <laughs> niczego szybszego. Film by mógł mieć o wiele więcej zrobionego. Ale nie martwcie się, wycinamy dużo tutaj. Okej. Lepsze auto, dlatego to tak.
Okej. Musimy teraz więcej oczeczek postarać się robić. Na to coś. To bez sensu, tak jak moje życie. Okej. Jej! Nowy wyścig odkluczony. Ui! I... Ej, to raczej dość fajnie, że nie mam części na naszego dziwka. Jaka jest na... Airtime, bardzo łatwe. Ten filmik jest bez sensu. Du, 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 du. Du, du, du. Ten gość cały czas będzie umierał. Dobra, tu jest plan. Ukradniemy medal. Nie! Nie ukradłem medalu. To jest moje smutne życie. Jej! Mamy skuterek. Dobra. Ej, jesteśmy już dość bogaci, to super. Bum! Wybierzmy coś innego. Idealnie. Zadziała, zadziała, jedziemy. O nie, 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 nie. O Boże, ale głupie. I dlatego się nie robi głupich rzeczy. No, fajnie. O. Następne 1000 pieniążków. Sądźmy, że dostaniemy jakieś nowe wyglądy. Uuu, nie! O Boże, to nie wyszło. Dobra, skuterek. To nam pomoże najbardziej.
Czy chcemy lepszego jeepka? Czy skuterka? Wiecie co? Chcę najlepszego jeepka na świecie. Nie, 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 nie. O Boże. Ale mamy las na szczęście, to dobrze dla nas. O Boże, i nie róbcie tego co ja, dlatego, bo dobrze się nie skończy. Nauczyliście się, nie róbcie tego co Pempy, dlatego, bo dobrze wam to nie wyjdzie. No, ale tak w ogóle, możemy 20 subskrypcji, bardzo nam pomoże. To... Dalej, nie! No weź, dalej, jeepku. Uuu! Dalej! Jest! Osiągniemy 1000 metrów po pierwszy raz. Las to jest jakby najłatwiejsza mapa. Nie! Jak my dostaniemy tutaj 4000? Ha? Wielkie pytanie właśnie nadchodzi. O Boże, ale to okropnie poszło, dobra. Ale mamy nowy wyścig do robienia, do zagrania później. Ale na pewno nie dzisiaj, dlatego bo kończymy ten filmik. To subskrybujcie, lajkujcie, dzwoneczek, komentujcie i zobaczymy się w następnym filmiku. Pa, pa!